Piękna cisza. Poranek październikowy. Nie trudno zgadnąć, jaki to poranek. Piękny oczywiście. Piękny sobotni poranek październikowy. A jeśli sobotni, to prawdopodobnie nastrój jest znakomity. Może do pracy nie trzeba iść. Można dłużej pospać, zjeść inne śniadanko niż zazwyczaj. Na przykład przepyszna jajeczniczka. Do tego kakałko. O! <laughs> Takie śniadanka kiedyś sobotnie się jadało. Teraz nic, tylko owsianeczka i owsianeczka. Brrr. No tak, ale jak nic innego nie przychodzi, no to co? Ech. No po tym przydługim wstępie, proszę bardzo, dzisiaj temat jest no bardzo trudny. Bardzo trudny do rozważań. Wyglądaj tak, jak wyglądasz i czuj się z tym dobrze, powiedziała pewna bardzo mądra pani, jak sądzę. A to dopiero zadanie. Być miłym, być życzliwym, być dobrym. Może to nie jest najtrudniejsze, ale być zadowolonym ze swojego wyglądu i czuć się z tym dobrze. Ło, no, to jest zadanie. Ktoś, kto jest piękny, ładny, zgrabny, powabny, a jak jeszcze jest młody, to prawdopodobnie nie ma z tym większego kłopotu, żeby wyglądać tak, jak wygląda i czuć się z tym dobrze. Choć obecne czasy pokazują, że poświrowanie na ten temat dochodzi już do zenitu, że piękne dziewczyny, a czasami i piękni chłopcy zaczynają kombinować, jakby wyglądać jeszcze piękniej. Jak czasami na to patrzę, to aż trudno mi uwierzyć, że ktoś, kto dostał od Bozi urodę, jest piękny fizycznie, ciągle chce coś poprawiać. To znaczy, że nie czuje się dobrze z tym, jak wygląda.
W tej myśli zawarta jest ogromna mądrość. Wyglądaj tak, jak wyglądasz, tak, jak chcesz wyglądać i czuj się z tym dobrze. Ale jeśli coś szwankuje, jeśli nie czujesz się dobrze z tym, jak wyglądasz, o, to ciężka praca przed tobą, człowieku. No mówię, na wstępie powiedziałam, że ktoś, kto jest piękny, ładny, nie ma z tym kłopotu, ale wcale to nie musi być prawda. Tak jak już powiedziałam, ludzie piękni bardzo często ciągle chcą coś poprawiać. Operacje plastyczne, wymiana taka, tutaj większe, tam mniejsze. Nosy, biusty. O. I po prostu szał. To jest niesamowite, jak natura ludzka potrafi być przedziwna. No dobrze, no to jest jedna grupa ludzi pięknych, którzy ciągle chcą coś poprawiać, bo nie czują się z tym dobrze, jak wyglądają. No, to rodzi oczywiście wiele dysfunkcji psychicznych, że już nie powiem o tych odchudzaniach i tak dalej, o, ale to temat rzeka. A co mają powiedzieć ci, którzy ładni nie są? Wyglądaj tak, jak wyglądasz. I czuj się z tym dobrze. No fajnie, trele morele, dobrze się mówi. I czuj się z tym dobrze. O, o. No właśnie. Moje koronne zawołanie, no właśnie. Jak się tutaj czuć z tym dobrze, jeśli ładnym się nie jest? I świat zewnętrzny, czyli inni ludzie, otoczenie, właściwie dostarczają nam bez przerwy dowodów na to, że nie jesteśmy ładni. Jak to, kurczę, zbudować poczucie własnej wartości? Wcale to nie jest łatwe, ale praca nad tym nie jest skazana na niepowodzenie. W Małym Księciu jest to przepiękne powiedzenie. Najważniejsze jest niewidoczne dla oczu. Najlepiej widzi się sercem. Ale tę prawdę człowiek poznaje przez całe swoje życie.
I ciągle powątpiewa, że tak jest. I ciągle patrzy w to lustro i chciałby tak, i chciałby tak, a może taka bluzeczka? No dobrze, a może taka sukieneczka? Ojej, dobra. Taka fryzura, świetnie. No, to teraz taka dieta. O, dobra. No to gimnastyka. O, jak gimnastyka to jeszcze nie jest najgorsza droga, żeby poprawić tutaj te bicepsiki, no to ta klatka piersiowa zapadnięta. O, matko. No dobrze. I to wszystko ma służyć temu, żeby dobrze wyglądać, tak jak się wygląda i czuć się z tym dobrze. Bardzo skomplikowany temat, bardzo. A ileż to kompleksów niewiarygodnych rodzi się właśnie z tego powodu, że człowiek wygląda tak, jak wygląda. I wcale mu się to nie podoba. No, jak jest to przeciętny typ urody, to jeszcze jakoś, ale jak się jest naprawdę brzydkim, po prostu nie jest to łatwe. A przecież wszyscy wiemy, że to najważniejsze, czego nie widać, to jest naprawdę najważniejsze. Tylko trzeba w to uwierzyć i dobrze się czuć ze swoim wyglądem, bez względu na to, jak to wygląda. Dobrze się o tym mówi, powiem szczerze, w wieku 63 lat, prawie 4. Gdyż ile kompleksów ta przemądrzała Anka miała na temat swojego wyglądu, to policzyć byłoby trudno. Wyzwolenie się z tego, jak się jest po prostu niespecjalnie ładnym, nie jest łatwe. Nie jest łatwe, ale nie jest niemożliwe. Brak urody można nadrabiać w przeróżny sposób. Ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby się czuć ze sobą dobrze. Uwielbiam patrzeć na ludzi, którzy są na przykład dziwacznie ubrani. Inni przewracają oczyma, ale się ubrała, Boże, jak ona wygląda, no chyba siebie nie widzi w lustrze. Ale wspaniałe jest to, że dobrze się z tym czuje. Tak.
Nałożyła opięte lajkry, były kiedyś takie modne. Lata 90. No teraz trochę to wróciło, te wąziutkie spodnie i te inne rzeczy. Mówię o kobietach, dziewczynach. No nie wszystkie wyglądają w tym świetnie. Potrzeba do tego naprawdę idealnej figury, żeby powiedzieć, o, ale pięknie wygląda. Ale najważniejsze, że ta osoba czuje się z tym dobrze. I to bardzo dużo o niej mówi. Można by powiedzieć, że bierzcie ludzie z przykład. Ma gdzieś to, co inni o niej powiedzą, pomyślą. Poczuje się dobrze ze swoim wyglądem. A to jest coś wspaniałego. Kompleksy, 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 a któż ich nie ma? Jeden ma takie, inny ma siakie. Te dotyczące wyglądu i te inne. No, największa chyba sprawa, najważniejsza, to umieć się do tego przyznać i wiedzieć, że czasami dziwaczne nasze zachowania wynikają właśnie z tego, że leczymy jakiś kompleks. Łaj, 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 łaj. Ale się przemądralowuję dzisiaj. A tak naprawdę temat jest prosty. Wyglądaj tak, jak wyglądasz i czuj się z tym dobrze. Czuj się z tym dobrze. Wspaniała sprawa. Po prostu tak myśleć i pracować nad tym. I mieć gdzieś, co inni powiedzą. Czy to by oznaczało brak dbałości o swój wygląd? Nie, absolutnie. To się nie wyklucza. Można dbać o swój wygląd wedle swojego. Widzi mi się. Widzi mi się, to nie znaczy, żeby ktoś nie mógł nam podpowiedzieć tego czy owego. Ale najważniejsze, jaki piękny listeczek, ale najważniejsze to, żebyśmy my czuli się ze swoim wyglądem dobrze. Najważniejsze jest niewidoczne dla oczu, ale codzienność skrzeczy i pokazuje nam, że to, jak wyglądamy, <laughs> albo coś ułatwia, albo coś utrudnia. Tak to wygląda. Czy to by oznaczało, że wszyscy piękni ludzie mają zawsze z górki? A no nie.
A no nie mają z górki. Jaki piękny piesek przystanął razem z panią. Pani na rowerku, piesek obok. No chętnie bym ich tutaj sfilmowała, no ale nie wypada. A dzisiaj pięknie w lesie. Naprawdę już jesiennie. Lekki chłodek, lekki wiaterek. Pięknie.
Nie bój się.
Jaki kochany. Jaki grzeczny, pani wzięła na smycz. Bo w lesie to w ogóle z psami nie można. Przynajmniej tutaj. No właśnie, czy ci, co są piękni, nie mają żadnych problemów? A no nie, mają, mają też. Bo czasami ta ich piękność przesłania inne wartości. Stają się ułomniejsi. Tak myślę. Ale są też ludzie piękni na zewnątrz i piękni wewnętrznie. Znam takich. No nie wytrzymam. Komar? A cóż to za komarowy rok w tym roku. Jeszcze mi brzęknął koło ucha. A wielkiej urody paproteczka. No to czas ten filmik kończyć. Chyba wszystko powiedziałam. Wspaniale jest wyglądać tak, jak się wygląda. Z dbałością o ten wygląd oczywiście. I czuć się z tym dobrze. Ale jeżeli wszystko inne przestaje mieć znaczenie, a wygląd, tylko wygląd ma znaczenie, to można po prostu współczuć takiej osobie. No ale to jest jej wybór oczywiście. To już bym się chciała pomądrzyć znowu, a filmik miał się kończyć. W takim razie pięknego, radosnego, październikowo-sobotniego dnia. Z poczuciem, że dobrze czujemy się z tym, jak wyglądamy.